Siema widzowie, z tej strony Weni. Dzisiaj sobie zagramy w Buckshot Roulette. Ogólnie to ja bym mógł to dawno nagrać, ale czekałem, aż wyjdzie na Steamie, bo wiedziałem, że kiedyś wreszcie musi wyjść. No i wyszło tam parę dni temu. Yy, Co nie? Ja sobie tam pyknąłem rundeczkę, bo dużo się ponoć zmieniło. Tego sobie od razu zagramy na tym. Na łykaniu pigułków. Piguły muszą wlecieć ostro. Od razu osiągnięcie. Tu dobra, dobra nuta. Dobra nuta. Goda chyba dalej nie można. Co nie? Tak jak ją słyszałem. No. Dobra. Okej, tutaj jest. I chyba też źle wpisałem, nie. Nie wiem. Obojętnie, to może być tak albo tak. Ty, co to jest? Do tego to ja nie kojarzę. Nie spojrzałem, ale chyba jest jedno. A zabiorę. Jak to działa? O matko boska. Brat, co to wbił? Co to jest? A poproszę. A jak, jak to działa? A, aha. Ja, ja się ten, ja się utłukłem. Ale jestem tępy. Ale mamy teraz jeden jeden. Krupier. Nie no. Nie, nie, ja nie przeczytałem tego do końca. Tylko że jakieś tapsy, no to chciałem testować, co nie? A ja nie ma fulla pewnie. A nie- A. No tak, tam chyba były dwa pustaki. Co to? Co jest? Holy shit.
Eza. Tak szybko rzucę. I to, i, i to zmienia chyba pocisk w komorze, co nie? I tak, napisałem źle nick. Bo dwie ręki powinny być chyba. Nie wiem. Co z tego, że powinien wiedzieć, jak to, jak to jest mój nick. Telefon tutaj mamy. Co jest? Co on daje? Przepowiadać przyszłość, tajemniczy głos. A stestujmy. Czwarty nabój, ostry nabój. Czyli te trzy mogę, są p-, p-, puste. Najprawdopodobniej. Raz się żyje. Jestem Sigma. No i dupa! Hmm. Czujesz ten bicik, ziomek? Jak ja zaraz umieram fajnie. No a ten się zadzwoni też. No wyrzucił od razu. O, pewnie ja teraz y, pustaka, pewnie tego sobie musi ustawić. To, no to szybka runda była. Tak zwana. Dobra, lecimy kolejno. Wpływ na zdolną, zdolność prowadzenia pojazdu, jasne. Dobry bicior. Tak, taka imprezka. Teraz piszę dobrze ten nick. Jezus. Co ja to zrobiłem z tym nickiem? Teraz jest dobrze. Jezu. I muszę ci nie to. Ale ciężko jest jak te nowe rzeczy. O matko, co jest, co jest? Dostał dwie naj, najfajniejsze itemki, tak naprawdę. No dosłownie. To i lupa to jest taki double G.
No to dupa se wywalę. Nie wiem, co będzie. Jak będzie full, to mam przewalone. O. To nie wiem. Nie mam co zrobić, to zrobię takie coś. Mam. Czekamy M L G. No i dupa. Po przegra-, przegraną rundę już mam kolejną. Aaaa. Bardzo ci dziękuję, kolego kolorowy. Ale on bardzo koleżeński jest. Nie. Co to ma być? Ile on tego ma? Nie chcę tego uchylanego piwska. Wywal to wszystko, co tam mamy. Pustak. To teraz jak jest kolejny pustak, to ja go wywalam. A nie, jest okej, jest fulek. No i teraz ja akurat umieram. No bo tam jest też pewnie... On po prostu może użyć yy, tych inwentarów. A nie, dobra! To, to zmienia postać rzeczy. A on ma tam full, więc nie, tak naprawdę nie dołoży rzeczy. A ile on ma lub? To jest dla niego, kurde, błogosławienie. Kolego kolorowy. Ja poproszę od ciebie ten. Poproszę, poproszę lubkę. Full. To co? W łeb masz. Jakiś przestraszony normalnie. Ty, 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 ty. Moja ulubiona normalnie nuta. Pięć rzeczy aż wciągnąć mogłem. Jakie on ma tam rzeczy? Mm. Jedyne co ma lepsze to to. Pomoże mi po prostu ukraść jakąś rzecz. Fajną rzecz. Mm. No nie wiem co tam jest, nawet nie spojrzałem znowu. Kajdanki nic nie zrobi.
Drugi nabój, ostry nabój. Kurde! Już mogę to użyć, bo wiadomo, że to jest pustak. Jakoś tak. Ostry nabój, no to teraz jak ostry nabój, no to masz w łeb, dziadu. Siusiak. Dobra. No to teraz będzie pewnie pustak. Więc ja sobie to tak. Jeżeli to będzie teraz tak, to ja nie wiem. Zepsuta gra. Ale chociaż mi tego nie ukradnie. Taki plus. W siebie i nagle full. Ale to już chyba pustaki zostały, mi się wydaje. No właśnie, to był ostatni. Muszę teraz się przyjrzeć. O nie, jakie gówno dostałem. Shit mam. Jedyne co jest wartościowe to jeszcze ten telefon. Tego to nawet nie warto używać. No nie, no nie spojrzałem naprawdę. Dobra, to to na pewno trzeba użyć. Drugi nabój, ostry nabój. Dobra, wreszcie żyję. Jezu no! Ej, gdybym miał kajdanki, no to już bym nie żył. To już by nie żył chłopak. Zadzwoni sobie, wyrzuć telefon. E, tak, bo to już jest teraz śmierć dla mnie, bo zobaczcie. On z tego żyje i mnie dobije. To jest ciężkie. Teraz. Spoko, ziomek. Odpiszę na ciebie. O! O! Ale dobrze mi tu poleciały pierwsze trzy rzeczy. Cygarety w sumie też mogą się przydać. Oj, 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 to troszeczkę biedulkę, nie możesz mi nic ukraść. Tak mi szkoda. Nie spojrzałem. Nie wiem, co ja mam z tym. To co, od razu biorę fulla.
Masz kieda, dziadu. No to ma fulla, to jest pewne wręcz. Co nie? No właśnie, on mnie tu pobije. Problem jest taki, że mam jedne ten, fajki. Trochę to jest takie nierealistyczne, bo niby w realu skracają życie. Więc nie wiem, jak to jest. Na pewno to. Teraz to już musi być full. No. Dziad. Pluję ci w oko. No i tu pustek, pustek. Ta gra jest chora psychicznie na umysł. W siebie, w siebie. Zobaczymy. Jak przegram, to to twoja wina. Mamy. Mam, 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 mam czym go... Czym, mam czym go okraść. O, schludnie teraz powiedziałem. Dobra, od razu trzeba to wziąć, żeby mi nie załatwił tym nożem jednym. Ja to mu zabieram. On sobie tego nie użyje. Nie pozwolę, macie. I masz kajdany jeszcze na łeb. Geju. Nie. No zaraz się normalnie poddam. Co to ma być? Nie, no dwa pod rząd! Tak, tak, zabij mnie już, no. O, strać, strać. To możesz nie mieć szans teraz, życie. Nie no. Jezu, czterdzieści procent. Strać. Nie. On, on, on cheatuje, on ma haki.
Cheater. No jak nic. Cheater na maksa. Tak naprawdę to jedyne moje uratowanie życia to jest użycie tych przeterminowanych. Umrę albo przeżyję. I będę żył. No, no tak, i strzel jeszcze we mnie. Czy w siebie, w siebie. Dawaj fula. Dobrze! Karma! Dobra. Raz się żyje. Zobaczymy, czy przeżyje, czy nie przeżyje. Nie przeżyje. Ja tak, ja to tak zrobię. No właśnie. Eee... Hakuje ta gra mnie. Tak się nie da. Piszcie, czy chcecie w ogóle kolejny odcinek. Dziady go! Jak ci strzelę... W ogóle możecie też napisać, z czego byście chcieli. Ehm, nagrał. Yy, odcineczki. Dobra. O matko, on ma aż dwa. Złodziejaszki. Dwa na trzy. Ej. A da się to tak zrobić, że ja użyję tego, wezmę to i zabiorę mu to. Nie będziemy mieli nikt tego. Testujemy to. Sprawdzam to. Ja wolę nie mieć tego, ale by on tego nie... Nie mogę! Nie no, jest to scam, ale to kajdany mu założę. No, śmietek. Ja z telefoniku użyję. Trzeci nabój, ślepy nabój. Walę na pusto w niego. Kurde, mogę użyć jeden noża. Ile tam było naboi? Już zapomniałem. Trzeci ślepy nabój. A on tego nie wie.
No tak. Dr- to był drugi nabój. Dawaj, strać! Jak no... No, wiedziałem, że straci. Byłoby skamowe. No i od razu musi mi ukraść kajdanki. Bandyta. W siebie jeszcze strzela, nie no. To jest jakiś tumok. Od razu we mnie niech leci. Strzał, straci kolejkę. Aha, kolej... No już mi musi ukraść oczywiście. No super, super. To mogę jednak go użyć i by nie mógł użyć. <laughs> Jaki bambik, jaki bambik. Nie, jaki bambik. <laughs> No to już full będzie akurat. A dalej ma więcej życia od niego. Bam, od bambusa. Takiego bambusa to aż łatwo tak robić. Yy, bambusa. Trzy rzeczy. O, ma słabsze. O wiele słabsze, ale będzie mógł się zregenerować. Telefonu tutaj zwykle trzeba szybko użyć. Siódmy! No zapomnę o tym. Prędzej czy później. Full. Od razu fulla walę w łeb. Ja sobie zostawię tę adrenalinę, bo i tak tak nie ma ciekawych rzeczy, ziomek. To będzie bez sensu. No i dawaj fulla wywal. No i pustak wywalony został. Jarnąć coś luksa musi, co nie. Powinien najpierw zacząć od tych, co traci dwa. Oj, dawaj strać. Jak nie straci, to cheatuję. Dobrze. <laughs> Już ma jedno H P. Znowu. Już y, pełny. Kurde. Pusty. Dobrze. To jest tak naprawdę <laughs> jeden do jeden. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale dobra, wygrałem. Mm, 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 mm. Ile mamy nagrania? Muszę sprawdzić. To jest ostatni ranik już chyba, wiecie widzowie. A jak się nie uda, to nagramy kolejny odcineczek po prostu. On ma chyba gorsze itemki. No. Y, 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 Kajdany mu na pewno założę, aby nie mógł nic robić. Przez dwie turki. Full mamy. Full mart. Przynajmniej na pewno nie napisał teraz, że ten nabój jest. Czwarty nabój ślepy, okej. Teraz jak jest full, no to walę w niego, co nie? Trzeba mu hapsy zwijać. Ale to jest dobry nawet chyba ranik na resie jest. Nie wiem. Robimy to. Raz się żyje, może był pełny, pusty. No i był pełny. Ja zepsułem życie sobie. Mógłby mieć już jeden H P. A teraz ma full. Znaczy dwa by miał. Bo by się zregenerował teraz. Ale no. Full. Full! Brat ma cheaty. Ale pękło. To końcówka już jest w sumie. Co jest? Co jest? Nie no, trzy zmieniacze. Yy, trzy, trzy. Co tam leży? Dobra, użyję. Użyj tableteczek. No użyj. Telefon musi użyć. Halo, Marian. Oj, strać. Please, strać. Inaczej gej. No i zyskam, kurczę. Jakie dane dostaję? No mnie no trochę lepiej. Aha, może ukraść mi rzecz. Dlatego tak ukryte to jest. Dlaczego? Nie powinno to się tak ukrywać. Dostanę heada. Aha, dobra, strać. Może mi jakby zabrać jedną rzecz. Czyli tak naprawdę to jedno z trzy rzeczy to jest same. Full będzie. Aha, pustak. Ale bekon. Ale bekon. Ale bekon. Masz w łeb, geju.
Nie no, co za noob. No teraz już jest full, to więc dostanę też chyba. Jakby, więc to żadna różnica. Ja potrzebuję zdobyć adrenalinki. By móc ukraść mu coś. I będzie git. Browca. Nie, jakie gówno! Co ja mam z tym zrobić? Piwko od razu wyzerujmy. Pustak. Dupa raz się żyje. Peł, peł, peł! <laughs> Jaki bambik. Ale teraz już są puste same. Jak tak. No, więc teraz będzie mógł ukraść mi rzecz, użyć i strzelić mi prosto w łeb. A nie. Co? Co? To był chyba jeden przyszłość. Jeśli nie, no to ja nie wiem. Teraz ostrożnie. A, a wiesz co ja mam? To mam. Więc papa, kolego. Dobry run! Szybciej, szybciej. Dobra, adrenalina, już dobrze się czuję. Że i takie coś mam. Ale dobry soundtrack to jest zrobiony. dwa dwa. Czy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt tak jakby. Nic nie zrobi Bambik. O kurde, ale skupienie wlatuje. Kolego. Kolego. Kolego kolorowy. Nie wiem, czy browca nie. A dobra, walę. Do niego jak leci tych.
Ajajaj, może mi to... No, troszeczkę zepsute, zepsułem. Jakby... No, użyję sobie... Mam nadzieję, że użyję jeszcze tych trujących, tak jakby. I straci H P. No. I strać. Wywal się na glebę. Dobrze, dziękuję. Wali we mnie, bo tam jest full ogólnie. No co ja dostałem za dwójkę? Aha, mamy jeden jeden. Dobra, jakieś leczenie by mi się przydało. Kajdanki przydadzą się, nóż też się przyda. I tylko tyle. Jeden i jeden. Hej! To jest za proste. Zobacz na to. Kajdanki i już wygrywam rundę. Dziękuję. Ha, jest co. Ale łatwo. My nie bierzemy podwojona stawka albo nic. Wiesz, wiesz co, ziomek? Nic, bo już kończymy ten odcinek, widzowie. Co nie? Więc na razie, widzowie. Odbierzemy sobie jeszcze pieniążki. Mamy pieniążki. Odebrane. E, no to co? Ja byłem Weni. Graliśmy sobie dzisiaj w Buckshot Roulette. Ja akurat nie jestem chciwy, dlatego ja nie biorę kaski aż tak. Zawsze spoko by było. Jak widzicie, no tak wyszło. I zdropiłem normalnie w tej rundzie. No to co, no to siemka widzowie, widzimy się w kolejnym odcineczku. Yo, yo.